Hej, z tej strony Chris. Witam Was w kolejnym odcinku z Train Sim World 2. Nagrywam po w sumie takiej dłuższej przerwie, ze względu na to, że przeprowadzałem się i nie miałem czasu nagrywać, ale już usiadłem na nowym miejscu i czas, żeby wrócić do naszych klimatycznych przejażdżek w Train Sim World 2. Dzisiaj sobie pojedziemy do Köln ICE3M, tym, którego jeszcze nie zdążyłem pomalować, bo ciągle czasu brak i cały czas taki rozbebrany jest, jak widzicie. No, włączymy sobie wycieraczki. Dobra. No, musimy poczekać do 17:42 i jedziemy. Ja już zblokuję drzwi. Hamulce też są zwolnione, także... Ale powiem Wam, ciężko mi jest się wkręcić, bo wydaje się, że tydzień to nie jest tak długo od grania i nagrywania, ale jakoś powiem Wam szczerze, że wybiłem się z rytmu i już chyba jak dłużej bym po prostu nie mógł nagrywać, to bym chyba już w ogóle nie przysiadł i nic nie nagrał. Dobra, jedziemy. Ale piękny widok, naprawdę. Większość trasy pojedziemy sobie tak. Właśnie tak, albo tak. Nie wiem właśnie. Chyba tak będzie lepiej, bo wtedy bardziej mamy poczucie, że jesteśmy w kokpicie, że tak powiem. O kurczę, ale przekroczyłem prędkość. Okej. Tutaj jadąc ICE'em zawsze trzeba pamiętać o światłach.
Ale się stęskniłem za tą maszyną, naprawdę. No okej. Możemy trochę przyspieszyć. Uwielbiam taką kolorystykę, powiem wam, naprawdę przyjemnie się odbiera obraz w takich, w sumie można powiedzieć, ciepłych barwach. Okej. Zobaczmy, jak to z zewnątrz tutaj wygląda. Na razie możemy się pobawić z kamerą, bo nie zanosi się na manipulowanie prędkością, więc możemy sobie tutaj pooglądać naszą niewykończoną maszynę. Naprawdę muszę przysiąść i ją porządnie wymalować, bo wtedy dopiero będzie petarda. No i wcisnęło nas w tunel. <laughs> Jeden i teraz drugi. Też tutaj te miejscówki są piękne. No ale powiem wam, że muszę już powoli myśleć o jakimś nowym DLC, żeby też coś nowego wam pokazać. Wysupłać grosza, że tak powiem, z portfela.
Chociaż nie oszczędzają nas, jeśli chodzi o DLC, naprawdę chyba wolałbym, żeby na przykład ten symulator kosztował, załóżmy, no, nie wiem, 250 czy 300, ale miał w sobie już zawarte wszystkie trasy, pociągi. To by było świetne. No, byłbym w stanie po prostu tą kasę sobie tam, nie wiem, nazbierać, odłożyć i kupić wtedy. Natomiast ładować tyle kasy, kurczę, we wszystkie dodatki, to jest ciężka sprawa. I przez to można powiedzieć, że też jest sporo opóźnienie na kanale przez to, bo nie jestem w stanie wam po prostu pokazać tych dodatkowych tras, które w sumie znane są też z jedynki, ale niektórzy z was pewnie nie znają w ogóle Train Sim World i tutaj u mnie oglądają, więc w pewien sposób jest to dla nich nowe. W sumie dla mnie też większość dodatków, bo w jedynce praktycznie ani jednego dodatku nie kupiłem. Także jeszcze będziemy musieli do 110 zredukować. Dobra. I tak będzie dobrze. Dopiero za 3 km 160 myślę, że możemy sobie pozwolić tutaj na wyłączenie wszystkich tarcz informacyjnych, tablic, prędkościomierza i pocieszyć oczy widokiem. Nie lubię, jak się tak przycina. Naprawdę nie lubię. Okej, mamy tunel. Planuję jeszcze zrobić jeden przejazd ICE-em w najbliższym czasie.
O, już będziemy mogli przyspieszyć. I to będzie ostatni przejazd rozkładu jazdy, czyli tam około godziny 20. Już będziemy sobie jechać praktycznie po ciemku. To będzie jeszcze fajniejszy klimacik, myślę. No, dzisiaj poszedłem na kompromis, można powiedzieć. Nie chciałem całkiem po ciemku jechać. Szczególnie, że tutaj na przykład jak się ICE'em jedzie po tej trasie, to wszystkie włączone reflektory praktycznie nic nie dają, czyli nie mamy na tyle oświetlonego po prostu tutaj widoku, żebyśmy mogli wszystko widzieć, tylko można powiedzieć, że przejeżdżamy przez smolistą czerni. Jedyne co widzimy to na przykład światła budynków, czy światła informujące o tym, czy mamy się zatrzymać, czy możemy jechać i tak dalej, czyli sygnalizację. 49 km, kawał drogi. Ale tutaj tak właśnie ta trasa taka jest. Dobra, przepustnicę wyłączymy. My sobie troszeczkę pooperujemy kamerą. A włączyliśmy trochę niskotonowego dźwięku dla odmiany. No, jeszcze mamy sporo czasu, bo No, ponad 20 minut przejazdu. Światła nam sprzyjają, ja cały czas tutaj wszystko wyłączam <laughs> i może być taka sytuacja, że przejadę czerwone światło, ale nie będę od nowa nagrywał. Po prostu przejedziemy sobie tak, jak już tutaj nam pozwolą światła. Jeżeli mielibyście jakieś pomysły na nowe odcinki z Train Sim World 2, to bardzo proszę, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie bym skorzystał z waszych sugestii, jeżeli będę w stanie je zrealizować, bo ciężko jest mi po prostu wymyślić coś tu nowego, co mogłoby was zainteresować. Ale to też wynika też ze specyfikacji tego, czym się zajmujemy, a więc symulatorem pociągów, który no jedynie urozmaicenie tkwi w bogactwie tras, sposobie prowadzenia pociągów, prędkości. A właśnie, jak tam z prędkością? Jest ok. Tu nam się pięknie utrzymuje, więc nie ma sensu nic tutaj grzebać. Ogólnie napiszcie też w komentarzach, jeśli macie ochotę, czy wolicie, żebym na przykład ogrywał Train Sim World z muzyką i praktycznie nie dawał żadnego komentarza, czy wolicie, jak coś tutaj opowiadam, coś mówię, czy to tworzy lepszy klimat. Jestem właśnie otwarty na wasze sugestie, bo chciałbym, żeby te filmy wam się podobały. Ale ta trasa jest świetna o tej porze. Za 2,5 km jedziemy 200 na godzinę. To będzie super prędkość. A przy 150 km to bardzo szybko te 2 km zrobimy.
Naprawdę ta trasa jest piękna. Wygląda to świetnie. Czyli zaraz możemy 200 km wyciągnąć. Od razu dajemy maksa i niech pędzi. 35 km nam zostało. Także ładnie je zrobimy. Jestem ogólnie ciekaw, jak wy patrzycie na pociągi, kiedy nimi przejeżdżacie. Czy na przykład macie takie myśli, patrząc na przykład jak maszynista wskakuje do kokpitu, czy na przykład jak ten kokpit jest otwarty, on tam coś operuje, nie wiem, przy kokpicie. Czy macie ochotę na przykład <laughs> usiąść tam i ten pociąg samemu poprowadzić? Bo ja wam powiem, że czasami jak ostatnio szczególnie, bo dużo jeździłem właśnie pociągami, ze względu też na przeprowadzkę, musiałem z jednego miasta do drugiego się przemieszczać, załatwiając różne sprawy. No i z taką tęsknotą, powiem wam, patrzyłem na te drzwi, i żeby tylko marzyło mi się, żeby usiąść za takim kokpitem i poprowadzić ten pociąg.
To jest już pewna forma uzależnienia. <laughs> Dobra. To sobie tutaj zostawimy tak. No, może trochę dodamy mocy. No, jeszcze trochę mu dociągnę do 250. A teraz z górki ciągnie, także sam będzie przyspieszał, więc przepustnicę damy na minimum. No, czeka nas zredukowanie prędkości, to dosyć znaczne. 150% to jest mega dużo. Ale na razie cieszmy się. Czyżby czekało nas światło czerwone? Myślę, że już sobie zredukujemy. Tak.
Spróbuję na hamulcu awaryjnym, ale nie wiem, czy mi się uda. Zawsze z tymi światłami mam pecha. Nie damy rady wyhamować. Także w tym miejscu kończymy odcinek. Połączenie nieudane, minięto sygnał stop. No trudno. W sumie już chyba nie pierwszy taki odcinek, w którym nie udało mi się zatrzymać. Muszę pokombinować po prostu, jak wyczuć po prostu tę sytuację. Może po prostu kiedy już będę miał żółte światło, będę hamował już przed żółtym światłem. Bo wiem, że też można jakoś redukować prędkość w inny sposób, ale ja tego nie opanowałem. Ok, w każdym bądź razie na dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że po tej tygodniowej przerwie ten odcinek Wam się podobał, pomimo tego, że nie dojechałem do końca. No i co? Widzimy się w następnych filmach, a Wy się trzymajcie. Życzę Wam spokojnego wieczoru, jeśli będziecie oglądać jeszcze dzisiaj, czyli w niedzielę. A wszystkim innym osobom po prostu życzę udanego dnia. Trzymajcie się, cześć!